Cześć, w tym poradniku omówimy sobie przedmiot Ognista Armata. Przedmiot ten składa się z trzech innych przedmiotów: długiego mecza, miecza, zapału oraz odłamku Kircheis. Cały przedmiot kosztuje trzy tysiące złota i daje nam trzydzieści punktów obrażeń od ataku, dwadzieścia procent prędkości ataku, dwadzieścia procent szansy na trafienie krytyczne i siedem prędkości ruchu. Ma on także pasywkę Strzelec Wyborowy, która po naładowaniu ataku zadaje sześćdziesiąt punktów dodatkowych obrażeń magicznych i zyskujemy dodatkowo trzydzieści pięć procent dodatkowego zasięgu ataku. Atak ładuje się chodząc. Jak widzimy, mamy tutaj naładowanie i po przejściu, gdy osiągnie sto, po-, pojawia się takie koło wokół nas. Koło to jest określeniem naszego nowego zasięgu ataku. Jak widzimy, jest on taki. Dzięki niemu mogliśmy zaatakować z większej odległości. Dziękuję za obejrzenie tego poradnika. Zachęcam do oglądania innych poradników i subskrypcji tego kanału.